Hej, hej, zobaczymy sobie, co dzisiaj przyszło nam z firmy Pofam Poznań. I nie przynudzając, otwieramy. Tu mamy na wierzchu worki urostomijne, czyli worki do zbiórki moczu. Tak, tutaj idzie sobie stomia, oczywiście ją wycinamy do własnych potrzeb, mocz zbiera się w środku i jak jest już woreczek zapełniony, otwieramy zawór i wypuszczamy do toalety i dalej użytkujemy taki woreczek. Tutaj mamy żel przeciwbólowy i chłodzący jednocześnie produkcji fińskiej i pacjenci bardzo sobie go chwalą. Mówią, że faktycznie jest bardzo intensywny w działaniu i fajnie działa. Tutaj mamy coś bardzo podobnego. Też żel chłodzący z tej samej firmy, ale z małą niespodzianką. Tutaj jest kulka, czyli używamy tego trochę jak dezodorantu i nie paćkamy sobie rąk przy okazji. I tutaj na wierzchu mamy cewniki zewnętrzne, czyli cewniki w formie prezerwatywy. Ta końcówka służy do tego, żeby wetknąć cewnik, a tutaj dół ściągamy i nakładamy na penisa. Także to jest takie o tyle przyjemne, że nie trzeba cewnikować pacjenta aż do pęcherza moczowego, tylko można to zrobić zewnętrznie. Tyle z nowości. Dzięki za dzisiaj i jak zwykle lubujcie, subujcie i trzymajcie się. Hej!